Ja jestem Sol Benson? Nie. To niemożliwe. To niemożliwe, nie. Jesteś pewna?
Całkowicie.
Jeśli to ja jestem Sol Benson, to znaczy, że...
Że jestem twoją ciotką.
Więc nie jestem adoptowana?
Adoptowałam cię po śmierci Lili. Jesteś córką mojej siostry.
Nie mogę w to uwierzyć. Nie, nie, to dla mnie zbyt wiele. Mam mnóstwo pytań, a nawet nie wiem, od czego zacząć, nie...
Wiem, że to bardzo trudne i będę cię wspierać. Jest dużo do wyjaśnienia i trudno to zrozumieć.
Ten pożar. Pożar. Mówiłaś przecież, że Sol zginęła w pożarze tej posiadłości razem z Lili i Bernim.
Tak, ale to nieprawda. Ty przeżyłaś.
Ale jak to możliwe?
Bo nasz dawny pracownik Roberto Munoz uratował cię przed płomieniami i zdążył wynieść cię z domu.
Roberto? Nie przypominam go sobie, nie pamiętam niczego, nie...
Ale to normalne, że nie pamięta się tak traumatycznych wydarzeń, to dlatego sobie nie przypominasz.
Nie, nie wiem. Nie wiem, to dla mnie zbyt wiele na raz. To jakieś dziwne, nie...
Wiem, że trudno to zrozumieć. Ale ja cię będę chronić.
Od kiedy wiesz o tym wszystkim?
Od zawsze.
I nigdy mi nic nie powiedziałaś?
Nie, bo nie mogłam. Zbyt wiele wycierpiałaś. Pożar, twoi rodzice, to dużo. Nie chciałam narażać cię na prasę i ludzi. Bardzo mi przykro, że ukrywałam przed tobą twoją prawdziwą tożsamość przez tyle lat. Z czasem będę mogła odpowiedzieć na twoje pytania i wszystko ci wyjaśnić. Ale na razie najważniejsze jest to, żebyś nikomu o tym nie mówiła. Dasz radę? Dobrze. Moja siostrzenica. Niedługo to ogłosimy, znajdziemy tylko odpowiedni moment i wtedy wszyscy poznają prawdę, że Sol Benson przeżyła.
Sol Benson.